Witam w osiemset osiemdziesiątej szóstej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Krzysztofa Stachewicza pod tytułem Kryzys jako kategoria filozoficzna. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Lekkomyślność i nuda podkopujące istniejącą rzeczywistość, jakieś nieokreślone przeczucie czegoś nieznanego zwiastują, że nadchodzi coś nowego. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. Narody Europy są chore, sama Europa, mówi się, znalazła się w stanie kryzysu. Edmund Husserl. Nie mogę bowiem oprzeć się wrażeniu, że żyjemy u progu globalnego kryzysu, może najbardziej przerażającego w dziejach ludzkości. Karl Friedrich von Weizsäcker. Można od rozmaitych stron patrzeć na kryzys epoki, należy jednak pamiętać, że w ostatecznym rozrachunku wszelki kryzys jest kryzysem człowieka. Józef Tischner. Słowo kryzys należy współcześnie do zestawu jednego z najmodniejszych słów dyskursu publiczno-politycznego, ale także rozmów prywatnych. Stało się tak głównie ze względu na kryzys gospodarczy, o którym mówi się ostatnimi czasy prawie nieustannie, a media podtrzymują ten trend z właściwą sobie determinacją i w zasadzie słowo kryzys bez dookreślenia hic et nunc przywodzi skojarzenia głównie, a może nawet jedynie gospodarczo-ekonomiczne. W tym kontekście zaznacza się także, jak się wydaje, trend do częstszego niż wcześniej posługiwania się słowem kryzys w zbitkach pojęciowych, z wieloma wielodziedzinowymi słowami. Nie podejmując w tym miejscu problemu ewentualnego kryzysu naszej cywilizacji, niewątpliwie możemy mówić o renesansie kryzysu jako kategorii pojęciowej. Można wręcz zaryzykować tezę o zapędach totalitarnych tego słowa w naszych czasach. Do tego wątku zadziwiająco łatwiej dziś ekstrapolacji kryzysu obszarów ekonomii na wszelkie mm, inne przyjdzie nam jeszcze powrócić. Tymczasem mm, chcę na wstępie zasygnalizować dystans i podejrzliwość, jaką rodzi w filozofii moda i wszechpanowanie jakiejś kategorii pojęciowej. Moda intelektualna generalnie budzi niedowierzanie, a w najsłabszym wariancie postawę nieprzejmowania się jej trendami. Poszukiwanie prawdy, a tak widzi swe zadanie filozofia w swoim klasycznym kształcie, wymaga odwagi w penetracji poznawczych przestrzeni, które najczęściej nie są modne i masowo odwiedzane, a nierzadko wręcz zaprzecza się ich istnieniu. Z filozoficznego dystansu zatem zapytajmy o kryzys jako pojęcie, jego sens i fundamentalne znaczenia, aby w drugiej części postawić pytanie o kryzys naszej współczesności zwanej ponowoczesnością, z pokorną świadomością, że na pytaniu i jego wyostrzeniu będziemy musieli tu poprzestać. Typy etymologiczne. Greckie słowo kairos, rzeczownik od czasownika kairo, yy, Rozłączyć, rozróżnić, dzielić, wybierać, decydować, wytłumaczyć, posiadało w starożytności szerokie spektrum znaczeń. Monumentalny słownik grecko-polski pod redakcją Zofii Abramowiczówny podaje dziewięć sekwencji znaczeniowych tego słowa. Jeden oddzielenie, odróżnienie, dwa rozumienie, rozstrzygnięcie, ocena, przyznanie, trzy wybór, cztery tłumaczenie, na przykład znaków, pięć sąd, proces, sześć próba zręczności, siedem dysputa, osiem wynik, koniec, dziewięć punkt zwrotny w chorobie, nagła zmiana. Inne znaczenia to rozbrat, zwada, niezgoda, rozłączenie, wyrok. Obok znaczeń wskazujących na jakąś formę rozdzielenia mamy wskazanie na finalność, zwrot, odróżnienie, przesilenie, ale także, warto to mocno podkreślić, rozumienie. Kryzys coś odsłania, umożliwia poznawcze uchwycenie czegoś, co bez niego byłoby niepoznawalne. Poznawczo prezentuje coś ważnego, istotnego, odsłania teleologię określonego procesu. Kryzys ujawnia coś słabego, kruchego, w pewnym fundamentalnym sensie nieprzystosowanego, ale i może wskazywać na siłę. Mówimy wtedy kryzys wzrostu, określeniem tym często posługują się historycy. Z etymologicznego punktu widzenia zatem sensy negatywne, wiążące się z jakąś dekompozycją, dekonstrukcją są wymieszane z pozytywnymi, wskazującymi na możliwości rozumienia, interpretacji. Kryzys wprowadza w przebieg zjawiska jakąś nieciągłość, stan równowagi zostaje zakłócony. Dla człowieka stanowi to wyzwanie, ciężar, kłopot, często budzi lęk. Czy da się odnaleźć nowy, inny stan równowagi? A może kryzys zoptymalizuje i przyspieszy rozwój? Może bez kryzysu nie nastąpiłoby przyspieszenie procesu dziejowego w makro lub mikroskali, jakaś autorefleksja? Tych pytań nie wolno nie brać pod uwagę. Wskazują one tropy namysłu dość dobrze korespondujące przynajmniej z niektórymi epokami dziejów naszej cywilizacji. Najbardziej chyba pierwotny był w Grece antycznej medyczny sens kryzysu, wskazujący na jakieś przesilenie, nagły zwrot w chorobie. Zwrot ów mógł zakończyć życie człowieka lub rozpocząć fazę zdrowienia, wychodzenia ze stanu choroby. Ta dwubiegunowość, zakończenie, koniec lub otwarcie przyszłości w nowej formie wtłacza w słowo kryzys ambiwalencję aksjologiczną, uczuciową oraz swoisty indeterminizm, nieoznaczoność ciągu dalszego, a więc wyzwanie dla intelektu i wyobraźni. Używane często w filozofii nauki pojęcie bifurkacji zdaje się dobrze oddawać sens sytuacji, o której mówię. Generalnie kryzys dla Greków wiązał się z jakimś nieodwołalnym rozstrzygnięciem. Pisał na ten temat Reinhard Koselleck. Pojęcie to wskazywało na ostrą alternatywę, niedopuszczającą już żadnej rewizji, sukces albo klęska, prawo albo bezprawie, życie albo śmierć, w końcu zbawienie albo potępienie. Przejdźmy teraz do uwag dotyczących współczesnych problemów związanych z semantyką pojęcia kryzys. Sytuacja semantyczna słowa kryzys.
Kryzys egzystencjalny, psychiczny, kryzys instytucji, kryzys polityczny i prawny, kryzys duchowy, kryzys gospodarczy i ekonomiczny, kryzys moralny, kryzysy naukowe, kryzys wychowania i kształcenia, kryzys autorytetów, kryzys cywilizacji. Listę słów, z jakimi występuje słowo kryzys, można by nieustannie rozszerzać i uzupełniać. Można wręcz zapytać, czy istnieją w świecie człowieka rzeczy, procesy, relacje, które są impregnowane na kryzys, do których z zasady nie daje się odnieść tego pojęcia. Zdaje się, że w granicznym użyciem tego słowa spotykamy się w teologii Nowego Testamentu, w której kairos judicium oznacza sąd ostateczny u kresu dziejów, jak również światło odsłaniające kondycję wszystkich ludzi przeniesione przez Jezusa Chrystusa. W średniowieczu słowo crisis było zarezerwowane dla medycyny, a teologia posługiwała się słowem judicium. Natomiast począwszy od czasów nowożytnych pojęcie kryzys zaczyna się upowszechniać i obejmować coraz więcej dziedzin, aż do owej multiznaczeniowości, o której przed chwilą była mowa. Tak szerokie użycie słowa kryzys rozmywa je semantycznie, wprowadza być może bezładną wielość znaczeń i sensów. Nasuwa się zatem pytanie, czy regionalne znaczenia słowa kryzys dają się w ogóle uogólnić. Być może pojęcie to jest całkowicie wadliwe logicznie, pytał Paul Ricoeur. Co mają ze sobą wspólnego kryzys nerwowy, kryzys ministerialny, kryzys wartości czy cywilizacji? Czy to pojęcie worek nie jest aby pseudopojęciem? Czy owe regionalne pojęcia łączy coś więcej niż tylko mgliste podobieństwo rodzinne? Okazuje się, że słowo kryzys zachowuje tylko konstytutywne elementy i swoistą spoistość znaczeniową, a jego wieloznaczność, jak mówiłem, charakterystyczna już dla antycznej Greki, jest jego siłą i czyni z niego słowo hermeneutycznie bardzo poręczne. Dla Ricoeura uogólniony kryzys to patologia procesu uczasowienia historii. Polega na tym, że zakłócony zostaje stosunek między horyzontem oczekiwania a przestrzenią doświadczenia. Krótko mówiąc, przestrzeń doświadczenia kurczy się na skutek odrzucenia tradycji, a horyzont oczekiwania przesuwa się w mglistą przyszłość, pełną oderwanych od realnego biegu czasu utopii. Z kolei Karl Friedrich von Weizsäcker mówi o następowaniu po sobie płaszczyzn i kryzysów jako schemacie zdarzeń rozgrywających się w czasie. Szczególne jest to jego zdaniem widoczne w gospodarce, polityce i kulturze epoki nowożytnej. Hasło kryzys znajduje się w wydanym w Paryżu w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku francuskim leksykonie politycznym. Czytamy w nim, że pojęcie to oznacza niepewność, cierpienie, próbę i wskazuje na nieznaną przyszłość o nierozpoznanych dostatecznie przesłankach. Jak widać, z kryzysem zmagano się na drogach teoretyczno-dyskursyjnych.
dyskursywnych od dawna. Gdyby ktoś chciał jeszcze wcześniejszych przykładów owego zmagania się z kryzysem jako kategorią pojęciową i pytaniami, czy żyjemy w czasach kryzysu, to dobrym przykładem byłyby dlań słowa Leibniza z jego listu do Schleiniza z tysiąc siedemset dwunastego roku, Momenta temporum pretiosima sunt in transitu rerum. Dalej Leibniz mówił, że Europa znajduje się w stanie kryzysu, jakiego nie było od czasów Karola Wielkiego. Dziś, jak o tym wspomniałem, dominuje w diagnozie kondycji naszej formacji cywilizacyjnej określenie kryzys ekonomiczny. Ekonomia od dawna przyzwyczaiła nas do używania słowa kryzys, choć sama nie dysponuje jakąś ujednoliconą i mocną eksplanacyjnie koncepcją kryzysów gospodarczych. Krach na giełdzie nowojorskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, który okazał się brzemienny w skutki nie tylko gospodarcze, ale i społeczno-polityczne, na miarę rozpoczęcia nowej epoki historycznej, zmusił teoretyków ekonomii do potraktowania tej kategorii jako jednej z najważniejszych. W zasadzie kryzys z początku lat trzydziestych dwudziestego wieku zachwiał uznawaną za wzorcową koncepcją kryzysów cyklicznych wypracowaną przez Kondratiewa. W tym czasie powstało wiele teorii kryzysów gospodarczych wpisanych, jak twierdzono, w cykle funkcjonowania gospodarki wolnorynkowej. Mówi się nadal o kryzysach koniunkturalnych i strukturalnych, stawiając pytania, czy nie trzeba szukać jakiejś nowej kategorii opisu. Mimo tego teoretycznego oswojenia kryzysu, wydarzenia ostatnich lat wywołały z jednej strony powszechne zainteresowanie, niepokój i lęk społeczny, a z drugiej strony obnażyły słabości eksplanacyjne, by nie powiedzieć bezradność teorii ekonomicznych. Abstrahując od technicznych aspektów związanych z tymi kwestiami, chcę zwrócić uwagę na jeden wymiar kryzysu gospodarczego, w którym zdaje się aktualnie żyjemy. Otóż pamiętać trzeba, że w czasach konsumpcjonizmu wszystko staje się towarem, a wymienność i wymierność starają się rządzić światem człowieka. Nie tylko przedmioty, ale i relacje międzyludzkie, zawód, tożsamość osobowa, twory kultury stają się towarem. Towarem, który jest do nabycia, zbycia, włączenia w schematy konsumpcji. Marksowskie pojęcie fetyszyzmu towarowego zdaje się na nowo, a prawdopodobnie bardziej adekwatnie niż w czasach samego Marksa, opisywać nerw bytowania człowieka hic et nunc. Zygmunt Bauman mówi o konsumowaniu życia i zdaje się, że wychwytuje tym określeniem coś z istoty podejścia do życia człowieka ponowoczesnego. Zauważmy, że jeśli wszystko jest towarem, to kryzys ekonomiczny uderza nie tylko w jakiś obszar życia ludzkiego, ale w jego całość, w totalnie rozumianą egzystencję. Byt człowieka jako takiego zdaje się być zagrożony, a mówiąc ściślej, zagrożona jest struktura, w której człowiek żyje i którą poniekąd utożsamił ze swoim byciem w świecie, widząc w niej jedyny jego modus. Cykliczność kryzysów gospodarczych każe mieć nadzieję, że ten aktualny przeminie w przewidywalnym czasie, ale ważne dla kondycji współczesnego człowieka pytania, które wydobył, Zasługują na intensywne namysły niezależnie od kryzysu gospodarczego. Czy rzeczywiście nie stajemy przede wszystkim w obliczu kryzysu człowieka? Człowieka, który ekonomię uczynił fundamentem swojej egzystencji w świecie, który konsumuje własne życie i wszystko, co stanowi jego otoczenie? Czy, zapytajmy w perspektywie przede wszystkim teologicznej, nie jest to jeden z fundamentalnych znaków czasów, w którym przyszło nam żyć? Kryzys jako zjawisko dramatycznie pozytywne lub tragicznie negatywne. Kryzys poprzez dekonstrukcję jakiejś starej struktury może otwierać nowe horyzonty, optymistycznie powiada Ricoeur. Z kryzysu czy kryzysów w ten czy inny sposób się wychodzi. Kryzys jawi się w takiej perspektywie jako punkt wyjścia do czegoś nowego, być może choć niekoniecznie lepszego. W jednoznacznie optymistycznej perspektywie na kryzysy psychiczne spoglądał wybitny polski psycholog Kazimierz Dąbrowski w swej teorii dezintegracji pozytywnej. Kryzys mimo dotkliwych często objawów psychonerwicowych jawi się w jego koncepcji rozwoju osobowości jako wyraźnie dobroczynny i napędzający rozwój osobowy. Psychika i osobowość funkcjonujące bez kryzysów, bez dezintegracji swoich struktur to fiksacja na niskim poziomie rozwoju. To koniec końców stan chorobowy. Dezintegracja rozumiana jako kryzys to zatem pozytywny proces rozwojowy umożliwiający tworzenie się wyższych struktur psychicznych, pisał Dąbrowski. Kryzysy rozwojowe są istotnymi elementami pozytywnego rozwoju. Człowiek nie może się właściwie rozwijać bez przeżywania, uświadamiania i przekraczania twórczych kryzysów rozwojowych. Można powiedzieć, że dramat rozwojowy człowieka zawiera z reguły okresy wielu kryzysów mniej lub bardziej skomplikowane. Kryzys jawi się także jako istota rozwoju tożsamości w koncepcji Erika Eriksona, jednego z najwybitniejszych współczesnych psychologów osobowości. Zresztą przykładów na gruncie psychologii czy pedagogiki nie brakuje. Interesująco przedstawia się rozumienie kryzysów we współczesnej filozofii nauki. Od czasów Thomasa Kuhna i jego koncepcji rewolucji naukowych w zasadzie pozytywnie patrzy się na kryzysy w nauce. Narastające niezgodności pomiędzy panującym paradygmatem a danymi doświadczenia prowadzą do sytuacji kryzysowej, która w swym kulminacyjnym momencie doprowadza do zmiany paradygmatu i w taki właśnie sposób przebiega liniowo określona historia nauki. Z kolei w optyce Karla Raimunda Poppera nauka jest w stanie permanentnego kryzysu rewolucji, gdyż możliwość falsyfikacji nieustannie zagraża każdej teorii naukowej. Kryzys indukujący procesy zmian, często rewolucję w nauce, jest zatem napędem jej rozwoju, stanowi mechanizm ewolucji nauki. Dla przykładu bez kryzysu fizyki na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku nie byłoby einsteinowskiej teorii względności i mechaniki kwantowej. Przykładów z nauk nie tylko przyrodniczych jest wiele, a właściwie historia nauki jest ciągiem takich przykładów.
Ale kryzys może też podprowadzać pod destruktywny finał, koniec czegoś, kiedy nie otwierają się już żadne przestrzenie przyszłości. Taki kryzys dotknął kiedyś w obszarze historii naturalnej dinozaury jako gatunek zwierząt. Taki kryzys dotknął w przestrzeniach historii naszej cywilizacji Cesarstwo Rzymskie, które nie wytrzymało wydarzeń związanych z wielką wędrówką ludów i padło pod ciosami plemion germańskich, czy Bizancjum pokonane przez otomańskich Turków. Kryzys jest wtedy zakończeniem czegoś, zniszczeniem, śmiercią, ustaniem procesów ewolucyjnych, czy jednak z metapoziomu w stosunku do tych wydarzeń sprawa nie przedstawia się bardziej optymistycznie? W słynnej myśli Nietzschego mówiącej o tym, że co nas nie zabije, to nas wzmocni, wyraźnie rysuje się jednak owa możliwość zabójczych mocy kryzysu. O tej możliwości wyraźnie tkwiącej w kryzysie zapominać nie wolno. Równoważy ona pozytywny charakter, w jaki w kryzysie wyraźnie w kontekście powyższych wywodów dostrzegamy. Czy żyjemy w czasach kryzysu pojętego globalnie, a więc czegoś, co można określić kryzysem cywilizacji? Pytanie to dość dużym nasileniem stawiali myśliciele od początku dwudziestego wieku. Husserl w głośnym dziele pod tytułem Die Krise Europäischen Wissenschaften und die Transzendentale Phänomenologie pisał o kryzysie nauk i filozofii, który to kryzys według niego, jego diagnozy prowadzi do podkopania fundamentów cywilizacji europejskiej. Kryzys ostatecznego ugruntowania wiedzy pociąga za sobą niszczące konsekwencje. Europa jest wszak dla Husserla ideą i jako taka żyje z filozofii. Dla Martina Heideggera kryzys polega na zapomnieniu bycia, skupieniu się na bytach i alienacji człowieka przez biorącą go we władanie technikę. Karl Jaspers i filozofowie dialogu jak Ferdinand Ebner czy Martin Buber mówili o kryzysie i erozji relacji międzyludzkich, wieszcząc zgubne tego skutki w przewidywalnej przyszłości. José Ortega y Gasset widział źródła kryzysu w schlebianiu przez kulturę europejską trywialnym upodobaniom i gustom mas. Dla Emanuela Levinasa zarzewiem kryzysu na kultury europejskiej jest panowanie paradygmatu immanencji zamykającej na innego i szerzej na inność, obcość. Dla Józefa Tischnera istotą naszego kryzysu jest kryzys myślenia, a szczególnie jego składowej dialogicznej jako współmyślenia. Myślenie ugrzęzło w schemacie naukowego racjonalizmu, zawężającego logos w wąsko rozumiane ratio. O zbłąkanym racjonalizmie mówił już w latach trzydziestych dwudziestego wieku Husserl. Lekarstwem jest dla niego heroizm rozumu przezwyciężającego naturalizm, odrodzenie Europy z ducha filozofii. O zaniku myślenia przy jednoczesnym wzroście natężenia badań naukowych mówił też Heidegger. Przykłady diagnoz kryzysu nowoczesności, ery pono- czy ponowoczesności można mnożyć i to diagnoz sformułowanych właściwie we wszystkich współczesnych nurtach myśli filozoficznej, od egzystencjalizmu poprzez neomarksizm aż do postmodernizmu. Wskazuje to chyba jednak na globalnie rozumiany kryzys naszej cywilizacji, kryzys duchowych fundamentów Europy.
Brak dystansu do naszej ponowoczesnej epoki każe jednak tę konstatację opatrzyć mocnym znakiem zapytania. Retraktacjones. Kryzysy mają wyraźnie dwojakiego typu przyczyny. Wewnętrzne, niejako immanentnie wpisane w naturę jakiegoś procesu czy struktury, oraz zewnętrzne, które poprzez wskaźniki określające otoczenie wpływają na pojawienie się sytuacji kryzysowej. Bardzo często występują one w koniunkcji i takim wzajemnym sprzężeniu, że nie da się ich poznawczo rozdzielić i wyanalizować. Wielu myślicieli, przykładem znakomity matematyk francuski René Thom, podkreśla nie tylko nieuchronność kryzysów, ale i ich dobroczynny wpływ na ewolucję. Kryzys zdaje się być immanentnie wpisany w kondycję człowieka i eo ipso struktur kulturowych przez niego budowanych. Kryzys posiada dwie składowe. Jeden, komponent negatywny, polegający na destrukcji czegoś, jakiejś struktury, formy, i dwa, komponent pozytywny, umożliwiający konstrukcję, budowanie nowego z uwzględnieniem i ominięciem słabości dawnego, starego. Jest to pewnego rodzaju punkt zwrotny umożliwiający refleksję i zmianę ukierunkowania, nastawienia czy metodologii. Trzeba jednakże pamiętać, że scenariusze postkryzysowe mogą zmierzać ku czemuś nowemu, ku wykrystalizowaniu się nowego modelu, fulguracja Leibniza przypomniana współcześnie przez Konrada Lorenza, lub ku upadkowi, schyłkowi, śmierci. Ta dwoistość jest wpisana w naturę kryzysów jako takich. Wspomniany Thom podkreśla subiektywny charakter kryzysów, a jego istotę widzi w tym, że podmiot odbiera stan zakłóceń czy osłabienia mechanizmów regulacji jako zagrożenie dla swej egzystencji. Ten moment subiektywny jest obecny bardzo wyraźnie także w kryzysach gospodarczych. Kryzys jest stanem ewoluującym, rozumianym przez człowieka jako przejściowy. Kryzys albo przeradza się w katastrofę, albo zostaje wchłonięty, pociągając następstwa różnorodnej natury i wagi, powiada twórca teorii katastrof. A może przejściowość kryzysów tym razem zostanie przerwana? Może żyjemy w pierwszym w dziejach kryzysie nieprzejściowym, kryzysie permanentnym, który będzie wyłaniał nowe formy i struktury, aby po jakimś czasie obracać je w nicość i budować kolejne. Teorię permanentnego kryzysu forsuje wielu współczesnych socjologów. Czy zatem żyjemy w czasach kryzysu wyjątkowego, bo permanentnego? To dość przekorne pytanie każe myśleć poważnie o naszej sytuacji, naszej ponowoczesnej kondycji. W każdym razie przyszłość rysuje się niestabilnie, przynajmniej w zakresie analizy społecznej czy historiozoficznej. Być może w perspektywach refleksji teologicznej sprawy wyglądają mniej pesymistycznie. Tak czy inaczej sytuacja wymaga skupienia się na tym, co najbardziej fundamentalne, istotowe, w jakimś sensie egzystencjalnie pierwsze. Małżeństwo i rodzina leżą w polu tego, co najważniejsze. Namysł nad tą rzeczywistością to wymóg czasów, w jakich żyjemy. To wręcz moralne zobowiązanie. Problem kryzysu rodziny i rodziny w kryzysie to zagadnienie do analizy interdyscyplinarnej. Opisu szukamy poprzez narzędzia psychologii i pedagogiki, socjologii czy statystyki, praktyk prawnych.
Nie wolno jednakże zapominać o etyce, która wskazuje na pewną ideę regulatywną, na porządek powinnościowy. Diagnoza musi wszak pociągać za sobą terapię, poszukiwanie drogi, na której kryzys okaże się wzmocnieniem istoty rodziny, a nie jej katastrofą w znaczeniu, jaki temu pojęciu nadał Tom. Warto wszakże pamiętać o słowach Hansa Georga Gadamera, że każdy kryzys okazuje się w końcu sumą trudności, które trzeba przezwyciężyć, pokonać. Bardzo dziękuję.